Siema, dzisiaj będziemy kontynuować naszą grę w parkoura. Dzisiaj będziemy przechodzić do piętra trzeciego, czyli o tam. No i możemy już zaczynać chyba. No i jeszcze chciałbym Was poprosić o suba i lajka. Możecie zostawić i będę bardzo wdzięczny, bo chciałbym się, bo trochę nie było jakby w daily przez 2 dni. Chciałbym troszkę to Wam jakoś, nie wiem, zrekompensować, jeśli mogę to tak nazwać. I dzisiaj będą jeszcze odcinki, a przynajmniej jeden jeszcze dzisiaj będzie z parkura, czy nie wiem, czy z parkura, może z czegoś innego, ale zobaczymy jeszcze. No to więc chyba możemy już zaczynać. Oj, oj, oj. Dobra. Teraz mój sposób, znaczy nie tylko mój, ale też innych. To jest taki upowszechniany sposób już przez długi czas. Okej. Radio. Po co mi radio za 200 robuxów? Okej, tutaj trzeba tak przejść. Takie linie, dobra. Pyk, pyk, pyk i pyk. Teraz tutaj idziemy. Teraz nie mogę skakać po tym czerwonym. Okej. Teraz sobie skaczemy po takich prostokątach, potem po tych takich kwadracikach. Pyk, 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 pyk. Teraz po czym ja mogę chodzić? Mogę chodzić po tym, ale nie mogę po tym fioletowym z tego, co widzę. Ok, teraz taka jakby spinaczka. O, pyk. I teraz mogę skakać po białym. Okej. I tutaj teraz trzeba tak jakby skedywać. Okej, to teraz nie, dobra. Niebieski, różowy, niebieski. Nie, niebieski, różowy, różowy w takim razie. Niebieski, różowy, różowy. Ok. Sobie skaczemy. Teraz jakby nie możemy dotknąć tego takiego bardziej jasnego, zielonego. Dobra, teraz po takich czerwonych klockach. Teraz po takich deseczkach niebieskich. Nie możemy dotykać tych laserów. Ok. Teraz taka tęcza kolorów. Ok.
Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Cały czas pykuję. Nie wiem po co. O, weszliśmy? A, to jeszcze tak. Okej. Teraz sobie skaczemy. Teraz chyba może... Nie, nie możemy po tym. Okej, czyli możemy po tym chodzić. Myślałem, że możemy tylko po tym skakać, ale no, pomyliłem się. Ja już 76 level. Szybko to idzie. I teraz musimy skakać po takich skośnych kwadratach. I teraz mogę chodzić. Aha, to jest jakby takie... I co teraz? Ja po tym? A, nie mogłem po prostu po tym czerwonym. To? A nie mogę po prostu dotykać tych czerwonych. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i raz, dwa. Mogę... Nie, teraz nie mogę tego dotykać. W poprzednim odcinku, jak oglądaliście, no to mogę dotykać tych desek, a teraz już nie mogę. Bo jest piętro drugie. Okej. I pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Dobra, teraz skaczemy po tych takich beżowych kwadratach. I chciałem przeprosić za lagi w tamtym odcinku i w tym też. No, troszkę słabo to wygląda, wiem, na nagraniu. Wtedy na początku w tamtym odcinku bardzo lagowało. Ale teraz chyba już jest ok. Ok. Ok, ok, ok. Teraz pyk, pyk. W takich kółeczkach. Teraz po tych. Ojeju, czemu to się tak stało? Myślałem, że dam radę tak przeskoczyć wcześniej. Ok. Drugie piętro też jest bardzo proste. Znaczy już jest troszkę trudniejsze, ale... O, ale i tak nadal jest dość proste. Okej. Muszę się tutaj skupić, żebym nie przegrał, okej. Czekaj, po czym ja mogę skakać? Po czym nie? Mogę po wszystkim, tak? No, okej. Jetpack. Bym kupił, ale nie za 450 robuxów.
Okej. Co tu się stało? Dobra. No. Okej. Pyk. Teraz po czymś takim i już piętro trzecie jest. Dlatego dziękuję Wam za oglądanie. W następnym odcinku będziemy przechodzić do chyba tam. Tam chyba będziemy przechodzić, tak mi się wydaje. Czy nie wiem, ale chyba tam będziemy przechodzić. Tych pięter jest bardzo dużo. Znaczy jest chyba 8. No ale w każdym razie no, widzimy się w następnym odcinku. No i oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka i suba. No i pa pa. Widzimy się w następnym odcinku.